Syn przyleciał i mówi, chodź tato, zobaczysz, jak cysterka leży w rowie. No i przyszłem, by ten kierowca stał. No się trząsł tylko cały, ale nie był półbijany, ni nic. No jest dwa samochody straży. Także no wszystko jest zabezpieczone i na razie nic nie, nie widać, żeby coś było złego. To wygląda źle, bo cała cysterka leży kołami do góry i cała cysterka paliwa, oleju napędowego.
W dniu dzisiejszym w miejscowości Husinka, powiat bialski, doszło do wypadku drogowego, w wyniku którego cysterna przewożąca olej opałowy, olej napędowy przewróciła się na bok, na prawy bok pojazdu. W chwili obecnej następuje przepompowanie substancji cieczy ropopochodnej do zapasowej beczki. Cysterna ta wiozła około dwudziestu jeden ton oleju napędowego. Nasze działania w chwili obecnej polegają na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia w postaci linii wyposażonej w środek płynotwórczy i zabezpieczenie terenu tej działań, objazdy. Do działań została skierowana policja, jak również cysterna zapasowa z firmy, która zajmowała się dystrybucją tego oleju napędowego. Problem z powietrzem mieliśmy, żeby otworzyć zawory denne w cysternie. W tej chwili um, udało nam się to otworzyć i akcja potoczy się znacznie szybciej. Ta y, pompa, która jest w chwili obecnej na samochodzie, na, na stanie, ma wydajność około tysiąca litrów na minutę.
Przez jaki okres czasu jeszcze może być zablokowany ten odcinek?
No w tej chwili jest nam trudno powiedzieć, jak tam się dalej ta akcja potoczy. Na pewno do godzin rannych z ustawieniem razem cysterny.